Cześć wszystkim, dziś niedziela, więc wybieram się na cotygodniowy zlot na Stadion Śląski. Czekam właśnie na pierwszego użytkownika, który do mnie dojedzie i razem pojedziemy na miejscówkę umówioną. Z kręgosłupem już lepiej, także jakoś sobie zniosłem moje zero. No i chyba będzie lepiej, ok. O, jedzie Adaśko na swoim Kingsongu szesnaście S. Cześć Adaś. Adaś wcześniej jeździł na... Na czym tyś to jeździł? Na Ninebocie, nie?
Segway.
Segwayu. Ileś tam kilometrów zrobił?
dwa tysiące trzysta.
Tak, a teraz jeździ na Kingsongu szesnaście S. I ile tam już masz zrobione?
Trzy i pół.
trzy i pół tysiąca, proszę bardzo. Adaś, że tak powiem, do ekomobilnych dołączył już jakiś rok temu. Zaraża ludzi bardzo pozytywną energią i jest doskonałym przykładem na to, że można jeździć na kółeczku bez rąki, to dosłownie. Dobra, my jedziemy na Stadion Śląski teraz, spotkać się z resztą grupy. O dwunastej mamy umówione spotkanie, także do zobaczenia. Tak, już jesteśmy pod stadionem.
Ja, trzeba kręcić.
Dojechała ta ostatnio kupiona, niebrandowana dziesięć X.
Bardzo dobrze, bez napisów wszystko jest lepsze.
Wszystko lepsze bez napisów, kolega mówi, Sławek.
I, i ciuchy, i tak dalej, tak.
Ta.
Jestem fanem tego.
No, Zbychu, świetna robota, już są przedłużki za, zamontowane.
Nie jest może najbardziej estetycznie, ale zobaczymy, przynajmniej będziemy wiedzieć, czy Patex trzyma to, czy nie.
No i bardzo dobrze. No, tak jak wcześniej wspominałem, hulajkę wytargaliśmy za trzy tysiące siedemset. W sumie już na offroadowych oponach, więc można spokojnie odliczyć dwie stówki, więc realnie za trzy tysiące pięćset.
Jeszcze dwie odpadły.
O, Zbychu, fajnie widzę przynajmniej te twoje zaślepki na, na śruby, jak to, jak to wygląda. No całkiem, całkiem fajnie to wygląda, mogę polecić innym przyszłym zamawiającym u Zbycha. O, moje crashpady, które niestety u siebie zdemontowałem, bo na ośmiocalowych kołach było ryzyko kolizji. Na dziesiątce będzie dużo lepiej, bo są dziesięciocalowe.
No i tak co? Z mankamentów, które wykryliśmy, to tutaj jedynie chyba była po upadku, bo tu widać, że jest niedoskonale stacyjka złożona, ale to jest do zrobienia. Ale tak jest technicznie sprawna, także, także super. Dobra, krótki wywiad ze Sławeczkiem. Sławek, tyś jeździł na M C wcześniej. Ile kilometrów było na M C wcześniej?
Eee, mówisz o zasięgu czy o maksymalnej prędkości?
Yy, ile przejechałeś na M C?
dwa tysiące trzysta kilometrów w ciągu trzech sezonów.
Yy, w przeciągu? W przeciągu trzech sezonów, okej.
No, dwa siedemnaście do dwa dziewiętnaście koniec.
No i jak odczucia z M-ki na...
M K jest dobra, żeby sobie pojechać do, do Biedronki po, po zakupy, czy raczej nie będzie chyba już powrotu do, do tego.
No.
Ale sobie ją raczej będę i tak zostawiać. Nie, no super sprawa, zasięg przede wszystkim. To zmienia w ogóle podejście do wycieczkowania.
No i bardzo dobrze. I w teren też się nadaje. Bardzo dobrze.
Jeszcze nie byłem, ale myślę, że będzie.
No i super. O, Sławek widzę już sobie kask kupił.
No właśnie, jak jak to ono, no tutaj...
Obróć no się to światełko, chcę zobaczyć. Z tyłu jest z lampką, aha.
Ale wiesz co, nie mam pojęcia, gdzie się w tym baterii wymienia, bo tam patrzyłem tam w środku w kasku, może trzeba jakąś piankę wyciągnąć czy coś, nie, ale sto dwadzieścia coś, jakoś tak.
No. Może. Ile dałeś za kask? No i bardzo dobrze, fajnie wygląda.
No niby abuz, nie wiem, zobaczymy jak to będzie mi się. Muszę się do tego w ogóle przekonać, bo nie jestem przyzwyczajony w ogóle do, do jeżdżenia w kaskach, więc trochę jak okulary są.
Aha. No ja z początku też tysiąc pięćset, tysiąc pięćset kilometrów w czapce, a później kask sobie kupiłem.
Jednak, no to ja od razu wziąłem, ja już mówię, od razu lepiej wziąć.
Dobra. Okej. Jest nas już troje, czekamy na pozostałych. Do zobaczenia wkrótce.
Zobaczymy ile.
Dobra.
A to po co?
Przyjechała Magda na swojej zmodernizowanej Techlife X siedem.
Uchwyt. Uchwyt do noszenia, wiesz?
A.
No to cholerstwo jest ciężkie, to już waży czterdzieści dwa kilo.
Tu widzę, sama sobie wsporniki zrobiła.
O, takie buty. No z, z tymi wszystkimi modami, tak? czterdzieści dwa.
No, z
Z tyłu jest
Ta skrzynia
tego dwa
hydrauliczny
prze, przeniesiona.
kilo to jest <laughs>
zoom.
Zabezpieczenie.
zabezpieczenie.
Julo. Kurde, konkretnie, ale to jeszcze nie, nie, nie wiesz, od września jeździsz bez przerwy, tak?
Tak.
Się... Nie widziałem cię jeszcze, mieszkam właśnie tam no. koło, koło żyrafy, nie?
Znaczy wiesz co, ja nie jeżdżę w ogóle po parku, to jest mój taki y, ty, typowy pojazd, żeby przy, pojechać do pracy, wrócić z pracy, a y, do pracy wyjeżdżam o piątej rano, a wracam o czternastej.
No. Czyli nie jeździsz jakby rekreacyjnie w ogóle?
Nie, później mi się już nie chce. <laughs>
Okej. Ile, ile masz do, do pracy kilometrów?
Y, pięć kilometrów sto metrów, dokładnie według G P S-a.
Tak bardzo, że tak powiem, dorywczo ją e, używasz, tylko...
Znaczy wiesz co, ja tutaj mam problem z baterią. Yy, jestem w stanie na niej zrobić maksymalnie dwadzieścia kilometrów.
O Jezus, ale i skąd ten problem? To było gdzieś o, o, od nowości, czy już od...
Yy, od nowości miała takie kiepskie osiągi, a już teraz coś bateria, yy, jakieś ogniwo padło, bo mi ładuje ją tylko do pięćdziesięciu ośmiu i dwóch.
Mi do pięćdziesięciu ośmiu i sześciu obecnie. E, a to, to, to ciekawe.
Nie, ja wam powiem co jest, bo bateria osiemnaście dwa nie, ba-, nie ma B M S-a i no ma P M S i on nie balansuje baterii. I to dlatego tak się dzieje.
A widzisz, to nawet nie wiedziałam o tym.
Amortyzatory widzę ten. To jest zoom, zoom hydrauliczny na tyle.
Dobra, ale stopka, wszystko, tak, tam nie, nie, tak.
Tutaj jest widzę hydrauliczny Shimano S L X na przodzie. Ale to chyba adaptery miałeś dorabiane, nie?
Yy, wiesz co, nie, to jest oryginalny adapter z...
Na oryginalnym adapterze?
Tak.
O, proszę.
No ale to do, do takich rzeczy jak ty właśnie używasz Magda, to będzie potrzeba Elka.
O, i fajnie zrobione.
W sumie.
To znaczy, wiesz co, to była moja pierwsza y, hulajnoga.
Nie miałaś wcześniej, nie?
Nie, nie, nic, nic.
No to powiem ci od razu sobie G C.
Po prostu tak stwierdzi, stwierdzi, włączy alarm, więc petenta, że tak powiem, przestraszy, no a szybko z tego uloka, że tak powiem, nie wyjdzie, nawet jeśli miał szlifierkę kątową.
No, wiesz. Ale tu miałaś jakieś już powiedzmy interwencje alarmu? Czy tam, czy, czy, czy coś?
Nie, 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 na razie nie.
O, i ładnie, dużo modów.
Znaczy wiesz, interwencja alarmu to było coś takiego, no, że ktoś za bardzo chciał na nią po sobie popatrzeć.
Haczyk.
Aha, okej.
Wiesz, dotknąć to i oni włączył się alarm, no i... <laughs>
Ale to...
Z te, a z tego co masz włącz, co włączasz z tych przycisków?
yy, nie, plus dwie przednie lampy do parku.
Lampy. Aha, do lamp. A, alarm. Aha. I wszystko, wszystko sama robiłaś.
Tak.
No super.
<laughs> Nie, no ja jestem...
No proszę, to mamy tutaj damskie, damskie wydanie Zbycha Michalaka.
Nie, ja jestem... Jestem absolutnie pod wrażeniem, bo to jest naprawdę coś fajnego.
No.
Ja nawet, ja, ja nawet może jakieś zamówienia złożę stąd, szczerze mówiąc. Ten, ten, ten.
No i klema na, na ten, na, na, na kierownicę mojego pomysłu. Ona się już nie złamie. <laughs>
Aha, to tutaj, tak, faktycznie. Faktycznie spawana.
Ja dysponuję ciekawymi narzędziami.
Zacisk spawany.
O, mój zawód, wiesz.
Aha.
Tak właśnie co, co, coś, coś mi się wydaje.
Tak bardzo kobiecy spawać konstrukcji ciężkiej.
Widzę, silniki, te, silniki też dosz, doszczelnione silikonem widzę.
<laughs>
E, no to powiem ci, że wypas.
E, nie, to nie jest silikon i polecam to y, wszystkim. To jest klej do szyb samochodowych.
Aha. Czyli doszczelnione silniki klejem do szyb samochodowych. No i super, super.
A, jeszcze
Bo to jest i, i odporne na wszystkie warunki, i yy, chemicznie odporne na to, co może spotkać nas na drodze.
No.
Kurde, Zbychu, normalnie jestem pod, pod wrażeniem.
Zbychu, wbijaj interes, powiem ci.
Normalnie taki, taki mały jesteś.
Pakować. Pakuj się, żeby wyjeżdżać, stary.
Ta Magda jest też na grupie Hulajnogi Elektryczne Zero. Także, także tam do niej możecie pisać ewentualnie też.
O matko, nie no, spoko. Mega, mega, mega fajne.
Nie, no mega, dużo jest tutaj. Ile, a ważyłaś ją teraz po tych wszystkich?
czterdzieści dwa kilo.
No proszę. <laughs> No, dociążona hulajnoga, czterdzieści dwa kilo waży z tym wszystkim.
Oj, to czterdzieści dwa kilo, tak jeszcze może na, bardzo na zasięg, na zasięgu się tak jeszcze nie odbiło.
A klameczki Zooma widzę, klameczki Zooma do tego.
Tak, tak, chińszczyzna, ale pasuje pod kolor.
No i te rogi też, ale czekaj, co było zamawiane na przykład?
No i super.
Czy te rogi były zamawiane?
Wszystko było zamawiane, rogi były zamawiane, hamulce. Jak, ogólnie jak ją rozebrałam, to została sama sztyca i tak.
No to ręka, nie, nie.
O.
Nie no, te rogi to były to bardzo fajne. Serio, muszę moją trochę podkolorować chyba.
Znaczy wiesz co, rogi, rogi są fajne, jeżeli się mija rowerzystę jadącego z naprzeciwka, yy, a po jednej stronie jest barierka.
No.
Mhm. I ciężej jest, powiedzmy, się wpakować, kurczę, kierownicą w tą barierkę.
No, rowerzyście po brzuchu.
<laughs>
No.
Wszystko kask profesor, kurde, aby kosmiczny jakiś.
No wiesz, cało, całoroczny, że tak powiem, chciałem sobie kupić, bo miałem normalny szczękowy, cały zamykany.
Formuła.
No ale w ciągu lata całą szczękę spuszczoną mieć, a nie mogłam jej otworzyć. No teraz mam po prostu...
No proszę, fajny.
Więc mogę sobie jeździć z otwartym, przysłonić szybkę.
Kupiony czy robiony, bo to jest i tak.
Nie, kupiony, to jest zwykły L S dwa.
Ja na chwilę tak zobaczę. No fajny, fajny.
To to się kombinować.
Niesamowite. Ciekawe, czy ktoś jeszcze przyjedzie.
Nie, jest bardzo wygodny, bardzo przyjemny, bardzo cichy, jeżeli chodzi o hulajnogę. Nie wiem jak na motorach, pewnie na motorach jest głośny.
Mhm.
Ale, ale tak jest bardzo fajny. No, trudno mówić, trudno mówić, żeby szczękowy był lekki, bo to jest zawsze cięższe, około półtora kilograma waży.
To na głowie się, no, no.
Wydaje mi się, że dużo, nie wiem, tak jak to, co ma, nie wiem, trzysta gram i parę miało mieć, czy coś koło tego.
No bo to liczysz, nie jak na głowie.
A, a i tak coś takiego, że przez pierwsze parę chwil, jak to założyłem, to czułem, że to jest. Nie, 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 ciało obce, nie?
Tego nie czuję na głowie.
Może po jakichś paru dniach przejazdu.
No dwadzieścia. Nie za szybko. No coś ci, coś ci tam ten. Aha. Aha, aha. Aha, rozumiem.
No i super, ale dziwne właśnie, dwadzieścia kilometrów tylko w zasięgu.
A chyba zwłaszcza, bo ja jadę średnią prędkością trzydzieści pięć na godzinę.
Chyba że ci jeszcze jest opcja. No, no, no. Bo to ja z taką prędkością robię trzydzieści osiem kilometrów na mojej. Co prawda ja mam tutaj też osiemnaście przecinek dwa amperogodzin baterię, ale mam silniczki dwa razy osiemset, to one trochę mniej doją też, nie? Baterie.
Chyba też myślę o tym,
Na silnikach? Chyba dwa razy tysiąc ma.
Może dwa razy.
Dwa razy tysiąc. Dzisiaj fajna pogoda nawet. No. W prawo, Adaś, jedziemy. Ciekawe, albo do Cito Power rzeczywiście spróbuj wysłać tą baterię, może oni ci za parę groszy ją zrobią też.
Wiesz co, ja już wolę puszczę na, na Samsunga zrobić baterię niż yy, jak to się tam nazywa, dalej.
A nową, no. No. A, synki są, no. No, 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 no.
No to jak już będzie padały, trochę padały, to zacznę padać po kolei.
Aha. Bo tu jest też opcja jeszcze dodatkowej baterii na, na kierownicę idzie dać, nie?
Tak, no to pewnie się już wiele nie zmieści. <laughs>
No, właśnie. O, jadą rowerki nasze. Jadą. Dobra. Jadą elektryki następne. My jademy dużo pętla, jedziecie z nami tam? Dobry. Dużą pętlę zrobić. Dobra, chwilka pauzy, się przyjrzymy sprzętom, na których przyjechaliśmy.
On się bardzo szybko kasuje. On się kasuje po każdym automatycznym wyłączeniu się zdjęć.
Ta, ta, po wyłączeniu się kasuje. Sławek, ale chodź tutaj, do, w grupie jedziemy.
No dobrze.
No.
A, to, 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 to. Ale
No to dobra, jedźcie.
Dobra, i robimy pętlę dużą, jedziemy tam prosto. Sławek zaś wyrwał do przodu. No, on chyba kilometry bije. Się czuje. Ale ze Sławkiem już...
Zresztą zapowiadał się, że ten jakiś czas będzie rwał do przodu.
Ta. A Sławek już ma wywiad nagrany, także... Krótki. No myślę, latem nas będzie dużo więcej, bo to zacznie dopiero wychodzić z domu.
Tak, tak, i może ludzie też się wybiorą na chęci, żeby pokorzystał.
Tak. To co, jeszcze coś będziesz modernizować? Tu nie za bardzo idzie już co dołożyć, nie?
No na razie nie, no zobaczę jak z tą baterią, no jeśli, jeśli będzie, będzie w miarę fajna bateria, to będzie zamawiam te siedemdziesiąt amperogodzin, właśnie zrobić z tyłu bagażniczek.
No.
No i to chyba będzie na tej...
Ostatnio widziałem, nie wiem jak obs- czy obserwujesz grupy z całego świata, gościu se domontował przyczepkę do tyłu właśnie, pod tylnie koło. Wrzuca z...
Widziałam, widziałam.
Widziałeś to? O.
Zresztą właśnie miałam plan, żeby jechać do Wisły w tym roku, żeby trochę po górach pojeździć.
Aha. Aha.
No ale P K C zrobiło niespodziankę, od marca do października tego roku zamykają Katowice Wisła.
Aha.
I kurczę, wiesz, jak jeszcze na rowerze to, to każdy sobie tam dojedzie, no ja na tej patelni za Chiny, nie?
No, zgadza się.
A jakoś taki dwie, dwa dni, czy tam półtora dnia, żeby, żeby tam dojechać, to nie będę też kurczę, wiesz.
O, emeczka. Tak, no, z zaczepię. Jedźcie, jedźcie, ja was dogonię. Sławek wyrwał.
A, to koniec no.
No. Dobra, trochę wolniej, bo tam mamy ogon z tyłu. No dobra, nagram z przodu.
Przyjedzie, zaraz jedzie. Jadą tam, no. Segwayem.
Jakby panu tygnął, jakby pan sprawdził coś.
No.
Bo jak jadą na polską mapę, znaczy flaga, nie?
No.
To mi wyskakuje, że w serwera coś, chyba że na komputerze to.
Aha, aha. Na komputerze niech pan wyśle, no na komputerze.
Ja?
Dobra, chwilę jeszcze. Ich trochę nagram. Dobra, nagrywam jeszcze teraz. Ile się nagro, tyle się nagro.